Z okazji 11 listopada, Dnia Niepodległości, który jest jednym obok 3 maja z najważniejszych świąt państwowych w waszej ojczyźnie, my, jak wiele innych szkół w Polsce, czy prawie wszystkie szkoły w Polsce, czy wszystkie szkoły w Polsce, staramy się ten dzień jakoś uwznioślić. Tylko że nie chcemy wam robić akademii ku czci, tylko z tej okazji teatr szkolny raz w roku robi przedstawienie o treści patriotycznej. Po co? Chcielibyśmy, żebyście zapamiętali ten dzień, żebyście zapamiętali, co to jest za święto, żebyście w sądzie ulicznej potrafili powiedzieć, co się stało 11 listopada. A po drugie, ponieważ jesteście jeszcze bardzo młodzi i mało o historii wiecie, chcielibyśmy wam także pokazać, jak do tego 11 listopada doszło, dlaczego Polacy musieli o tę niepodległość walczyć, przypominając podstawowe fakty historyczne, podstawowe dla starszych. Wy się o tych faktach dopiero uczycie, więc także to przedstawienie ma taki wymiar także dydaktyczny. Są tutaj w zespole debiuty klas pierwszych. Bardzo zespół się starał, siedział wtorkami. Mam nadzieję, że wszystko nam wyjdzie. Prosiłabym Was o skupienie, o uwagę i żebyście wspierali aktorów, żeby im wszystko wyszło. Zapraszam Was serdecznie na przedstawienie z okazji 11 listopada pod tytułem W muzeum.
Zapraszam wszystkich za mną. Właśnie przeszliśmy do sali poświęconej ostatnim latom naszej państwowości. Znajdziecie tu różne pamiątki. Bo były dwa rozbiory, które...
Pierwszy rozbiór był w 1772 roku, a drugi
A ty co, popisać się musisz? Jak się ślicznie nauczyłaś?
Spokój się, w muzeum jesteś.
No cóż, dobrze, że chociaż część z was zna podstawowe fakty. Wracając do drugiego rozbioru, który...
Który był, jak wiadomo, w 1793 roku, po czym próby uratowania Polski podjął jeszcze Tadeusz Kościuszko nieudanym niestety powstaniem.
A ty co następny? Najlepiej do całego podręcznika się na pamięć naucz.
Co ja ci mówiłam?
Nie, ja uprzejmie dziękuję.
No ale to...
Moja praca z nimi nie ma żadnego sensu. Mi nie płacą za przekrzykiwanie rozhukanej młodzieży. Jeżeli nikogo, no prawie nikogo, nie obchodzi to, co mówię, to ja rezygnuję.
No, ładnie się popisaliście. Skoro nie wiecie nic o historii, moglibyście chociaż posłuchać.
O Boże, a proszę pani, a po co to nam? Już weszliśmy do Europy, mamy nowe porządki, będziemy mieć euro. Europa jest bez granic, to po co to trucie?
No właśnie, po co nam ta historia? Jeszcze jeden przedmiot do wkuwania.
No wiesz, to już przekracza wszelkie granice.
Tego już za wiele. Stoję w tej sali od wieków. Czegoś takiego jeszcze nie słyszałam. Wasze słowa sprawiły, że przekroczyłam czas. Wołam innych z portretów, bo obraziliście nas jak nigdy dotąd. Panie Leopoldzie, panie Leopoldzie!
Wszystko z żoną słyszeliśmy.
Boże, dziadek? Babcia? Przecież dziadek z babcią zostali w domu. Nawet śniadanie mi dali.
Dziadek? Prapradziadek raczej. A to twoja praprababcia, Maryla.
To jest mój praprawnuk? Boże, dziecko, jak ty wyglądasz! Co ci się z włosami zrobiło?
I to ma być krew z mojej krwi? Jeszcze mówi, że nic go przeszłość nie obchodzi. Moja przeszłość.
Nasza przeszłość.
Siadać. Siadajcie, moje panie. A ty co, nawet kobiecie ustąpić miejsca nie umiesz? Przeszłość niepotrzebna. A czy wy wiecie, że gdyby nie ta niepotrzebna przeszłość, to w Europie byście dzisiaj nie byli? Nie byłoby nas. Bo tu nie byłoby naszego kraju. A jest właśnie dzięki przeszłości.
Jest, bo pokolenia naprawiały to, co zniszczyły rozbiory.
Zobaczcie więc tę przeszłość.
Nie skończyli ostrzyć kos na sztorc stawianych, nie ruszyli zamków i sal pałacowych, nie powywieszali wszystkich zdrajców stanu, w zimie pól bitewnych pogniatane głowy. Odeszli w sukmanach, kurtach i opończach po dawnemu się męczyć nad nie swoją rolą. Ktoś powiedział, wiedziałem, że to się tak skończy, na żer wyszły obce wojskowe patrole. A król bez królestwa chodził na spacery, nie ze swojej kasy, utrzymując dwór i nie wiedział jeszcze, niepotrzebny chór, jakie kiedy i za co zalśnią mu ordery. Akt abdykacji. Imperatorowa.
I państwa ościenne przywrócą spokojność obywatelom naszym. Przeto z wolnej woli dziś rezygnujemy z pretensji do tronu i polskiej korony. Nieszczęśliwie zdarzona w kraju insurekcja pogrążyła go w chaos oraz stan zniszczenia. Pieczołowitość nasza na nic się nie przyda. Świadczymy z całą rzetelnością naszego imienia.
Cofnęliśmy się daleko, bo do 1795 roku. Roku trzeciego rozbioru. Król abdykował.
I straciliśmy niepodległość.
No właśnie. I co dalej?
Przetrwaliśmy, bo z pokolenia na pokolenie wierzyliśmy w te słowa.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród.
Nie damy pogrześć mowy, polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas zgnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam
Pomóż Bóg.
Mamo, mamo, bo w szkole nie pozwalają mi mówić po polsku.
To niedorzeczne, co oni robią naszym dzieciom? Posłuchaj, kochanie, teraz nauczysz się wiersza, byś nie zapomniała, kim jesteś. Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Boga wierzę.
Bardzo ładnie. Teraz idź na kolanka do babci.
A ja z pokolenia na pokolenie żegnałam tych, którzy szli walczyć o niepodległość.
Jak w 1830, gdy nocą, w listopadzie, w Warszawie rozległ się okrzyk I wybuchło powstanie listopadowe.
Do broni!
Czy później, w 1863 roku, gdy młodzież znów poszła walczyć w powstaniu styczniowym.
Wciąż na nowo szli walczyć, a powstania kończyły się klęską.
I po tych klęskach wciąż mieli nadzieję? Jak to możliwe?
Zobacz dlaczego.
Poprzez kraj przeszedł okrzyk grobowy, wierny kat podniósł znów krwawą dłoń. Pozostały sieroty i wdowy, ojców mężów nastąpił zgon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Wzywa nas honor, ojczyzna woła, synowie wierni do broni. Kto tylko szablą powładać zdoła, niech matkę pierśmi obroni. Jak błyskawica szybką migotką, jak piorun z nieba wypada, tak też i Polak za wolność złotą, co prędzej na konia wsiada.
Potomni, którzy przyjdą po nas, a będą szczęśliwi, na grobach naszych niechaj wieńców z róż nie kładą. Lecz niech nam rycerską salutują szpadą, bośmy żołnierzy byli, wiarą w jutro żywi.
I nadzieja została nagrodzona.
Jak wiecie, a przynajmniej powinniście wiedzieć, w 1914 roku wybuchła pierwsza wojna. Polacy mogli mieć nadzieję, iż wojna sprawi, że powróci sprawa ich ojczyzny.
Szczególnie, że walczyli zaborcy polscy.
Wreszcie nadzieje się spełniły. Utworzono polskie oddziały. Polacy mogli walczyć o niepodległość. Najbardziej znane to legiony Piłsudskiego. To Piłsudski poprowadził żołnierzy do walki.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to stracieńców los.
Legiony to żołnierska buta, legiony to ofiarny stos.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos.
11 listopada 1918 roku Polska po 123 latach odzyskała niepodległość i wróciła na mapę Europy.
I wy mówicie, po co nam to? Przecież gdyby nie oni.
Gdyby nie oni, wszystko potoczyłoby się inaczej.
Gdyby nie oni, nie byłoby nas dziś w Europie. Pamiętaj więc, mój praprawnuku młody, i wy, że
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj, Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj.
Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj.
Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za 3 maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. To nasze miejsce, to nasz kraj.
Tak w ciszy i w skupieniu nas oglądaliście. A kto będzie?
Chciałam serdecznie, jeśli mogę, chciałam serdecznie pogratulować i podziękować wszystkim za to, że zaprosiliście nas tutaj. Mówi się, że szkoła powinna dawać skrzydła i korzenie, a przynajmniej pomagać odkrywać skrzydła i korzenie. Serdecznie dziękuję paniom za to, że te korzenie tutaj są odkrywane i poznawane. Jak widać, latacie wysoko, skrzydła macie. Życzę dalszych wysokich lotów. Gratuluję serdecznie. Dziękuję bardzo.